Cześć, witajcie. Pasieka pod Klonami. dwudziestego siódmego sierpnia. Jesteśmy na, na przeglądach dzisiaj. Zobaczymy, co tam się ciekawego dzieje w ulach. Ja już nie byłem no, kupę czasu, pewnie ze dwa miesiące. Inne obowiązki niestety mnie zatrzymały. Tutaj pszczoły przeglądała żona. No, zobaczymy, sam jestem ciekaw, czy coś przyniosły. Cieszę się, że odezwaliście się licznie pod filmem o facelii. To fajnie, miło zawsze usłyszeć jakieś różne zdania pszczelarzy. Coś tam sobie w głowie poukładać i tak dalej. Ja twierdzę dalej, że facelia jest przereklamowana mocno i tak myślę po prostu w porównaniu do zeszłego roku i do tego, zresztą inni pszczelarze podobną mają opinię na temat tej rośliny, wywożone pszczoły, w ulach pusto. Może gdzieś tam się udaje, że zanektaruje porządnie, bo to takie zwalanie wszystkiego na pogodę z tym nektarowaniem facelii to uważam za, za trochę jednak niedorzeczności i myślę, że to nie jest główny powód tego, że, że nie nektaruje. Tak naprawdę gdzieś nawet udało mi się znaleźć stare badania z lat chyba pięćdziesiątych. Były robione badania między innymi w Pszczelej Woli i w jeszcze trzech innych miejscowościach. Przez cztery lata właśnie badali nektarowanie facelii. No i tam w niektórym, w którymś tam z tych właśnie miejsc udało się zebrać z hektara nawet tysiąc chyba sto kilogramów miodu. Ale to były jakieś naprawdę bardzo dobre ziemie. Chyba piętnaście metrów w głąb czarnoziemu musiałoby być, żeby ta facelia jakoś tutaj super nektarowała, bo czy to jakieś są może pomieszane już odmiany tej facelii, czy to już jakieś modyfikowane nasiona. Może kiedyś to jeszcze tak nektarowała, ale teraz to widzę, że to jest po prostu do niczego. Ja jej na pewno już nie wysieję u siebie na pasiece, bo to jest bezsensowne. sto razy lepiej wolę wysiać gorczycę, wolę wysiać inne rośliny, jakieś kwiaty, niż, niż tą facelię mieć pod nosem i zero nektaru. To tutaj jest coś nie tak i nie ma co tutaj zwalać na pogodę, na niepogodę, bo pogoda była, wszystko było jak się należy, a, a pszczół tam było Garstka i nic tutaj nie nazbierały. Można winić pszczołę, można winić to, tamto, ale ja rozumiem, że może być u nas tak, ale <clears throat> tak jak widzieliście w komentarzach pod filmem, wielu, wielu pszczelarzy potwierdziło to, że ta facelia jest jednak przereklamowana. Tak twierdzę, ale to jest moje zdanie. Może macie inne, macie do tego prawo. Dobra, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Ciasto zjedzone. Mamy inwert. Ktoś mnie się pytał, yy, czy nie szkoda nam kasy na zakarmianie inwertem. No na pewno jest to droższe niż syrop cukrowy, ale yy, jeżeli prawdą jest, że nie ma rabunków przy inwercie, sprawdzimy to, bo, bo w zeszłym roku zakarmialiśmy syropem cukrowym, zobaczymy, jak jest tak naprawdę z tym inwertem, czy, czy to przez to nie ma rabunków. Jeżeli się okaże, że, że tak, to dla mnie to już jest na pewno na plus. Yy, Druga sprawa, cena, no wiadomo, że drożej, ale yy, pszczoła się tak nie spracowuje, tak? Bo to nie jest syrop cukrowy do przerobienia. Nie musi tak mocno inwertu przerabiać, więc to też jest dla mnie na plus, że pszczoła się nie spracuje i tej zimowej pszczoły, tu, która teraz po piętnastego sierpnia robi się, że tak powiem, będzie więcej i, i silniejsze rodziny przez to można na zimę uzyskać. Dobra, patrzymy, co tutaj się dzieje. Trochę widzę tutaj niespokojne są. O, ta rameczka pusta. Żona już tutaj pozabierała ramki, pozacieśniała gniazda. Tutaj pusto, będzie można zabrać. Jeszcze zerknę, czy gdzieś tutaj matka nie chodzi. Nie widać. Tą ramkę się wycofa. Ona tutaj była w miodni. Zostawię ją na bok. Dostały ostatnio inwert. Co my mamy tutaj? Tutaj też wyjadły fajnie do końca. Puściutka ramka. Zerknę jeszcze, czy nie zaczerwiona. Nie widać. Dobra. Będzie do zabrania.
Podkarmiaczka pusta. Będzie można im dać. No i dobra, przejrzymy, co tam się dzieje dalej. Czekajcie, wezmę może trochę dymu, niech się uspokoją. Z tego, co codziennie obserwuję, to widzę, że latają na coś. Jest trochę nawłoci w okolicy, może trochę nawłoci zbierają. Jest tutaj u sąsiada zaraz dalej gorczyca. Gorczyca ładnie kwitnie. Widziałem, że noszą żółty pyłek, pewnie z gorczycy. Tutaj ramka taka dosyć... O, patrzcie, coś tu przyniosły. Tu jest pół ramki miodu. I tutaj jakiś świeży nakrop na dole, dobra. Coś tutaj jest. Chyba że to inwert. Ach, polepione już na zimę. Dobra. O. Tutaj ładnie zaczerwione. Fajnie. Zerknę, czy dobrze jestem w kadrze. O, może tak trochę do góry. Dobra. Co tu mamy? Jest trochę zapasu u góry. I tutaj trochę czerwiu, dobra. Pogoda trochę w kratkę, teraz dwa dni. Ciepło to chyba mało powiedziane, bo ma być nawet upalnie trzydzieści stopni, później przez weekend ma się trochę ochłodzić. Ale ostatnio mieliśmy przyjść tutaj tak naprawdę w niedzielę. Strasznie wiało, poniedziałek wiało, wtorek wiało, dzisiaj środa i dopiero pierwszy dzień, kiedy można przyjść i zrobić przegląd. Ładnie zaczerwione. O, tutaj też wianuszek pokarmu jest. No, jedna trzecia ramki u góry z tej strony. To dobrze. Ładnie pachnie. Mamy paski. To od razu będziemy paski dzisiaj dawać.
Z kwasem szczawiowym niech się pszczółki leczą. Tutaj fajnie zaczerwione. Tutaj też. No, będzie fajna pszczoła. Elegancko. Trochę mnie tutaj atakują. Zbyt szczęśliwe nie są. No ale nie ma się co dziwić. Nie ma w przyrodzie tutaj za wiele teraz do zbierania, więc nic dziwnego. Dobra, spójrzmy, co tutaj się dzieje. Trochę czerwiu. O, jest matka. Tutaj chodzi z niebieskim opalitkiem. Dobra, wrzucam ją delikatnie tutaj. Postaram się tutaj szybko to zrobić, żeby ich tu nie denerwować za bardzo. Tutaj trochę czerwiu jest. Sporo larw tutaj widzę. Jest trochę u góry pokarmu. Troszkę się wkurzają. Tutaj jakaś świeża ramka. Coś tu przyniosły. Widać pszczółki tutaj z pyłkiem, takim ciemnożółtym. Tu trochę czerwiu. O dobra. No tutaj ramka trochę cięższa. No tutaj trochę zapasu jest świeżego. Mhm. Tutaj fajnie. Sporo zapasu. Miejsce do zaczerwienia jest, są jajeczka.
I ostatnia została. Już mnie tutaj trochę atakują. Tutaj też coś jest. Całkiem nieźle. Są jajeczka. Dobra. Mateczników nie ma. Nic tutaj nie kombinują. Już was tutaj składam z powrotem. Dobra, słuchajcie. Zaraz składam gniazdo. Zaraz dam im paski od razu. Niech się tutaj leczą. Ale złe. Już wam tutaj oddaję. Spokojnie. No, tą kratę można dać tutaj na koniec. Już raczej miodów nie będzie w tym roku. Dobra, karmiaczka. Tu jeszcze zamienię zatwór. O, kratę wrzucę na koniec. Dobra, słuchajcie, zaraz ja jeszcze tutaj im powieszę paski. To już nie będę was nudził. Każdy wie, jak to się robi. I widzimy się przy następnym ulu. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Następny. Jeszcze mnie z tamtego ula tutaj atakują ostro. Zachwycone nie są. Tam już dałem paski. No i patrzymy, co tutaj się dzieje. Ciasto obsmyczone. Dobra. O, tutaj też zadowolone. Kurde, ile pszczoły.
Nie wiem, czy słyszycie, ale tam żona do mnie krzyczy, że w którymś tam ulu tyle mateczników na cichą wymianę naszykowały. Dobra. Jakaś ramka została wyjedzona. Wyjedzona, dobra, będzie można wycofać. No i lecimy, patrzymy, co tu się dzieje. Czekajcie, może ich trochę tutaj odymię, bo pełno pszczoły. Dobra. Trochę zwiały na dół. To jest cała ramka pszczoły. No, tu blisko się kręcą pewnie inwertu. Co my tu mamy? Tyle pszczoły, że nic nie widać. Tu jest zaczerwiona, dobra. Nie widać tutaj mateczników. Nie kombinują nic. Trochę tu przesunę. Ramka pracy. To już będzie można wyjąć. Coś tam jeszcze narobiły. O, tutaj jest sporo pszczoły, wam powiem, czarno. Fajnie. No. Nabudowały. O. Tu się wycofa. Dobra, kolejna ramka. Widzę, że na czarno fajnie. Dużo pszczoły jest. Ładna. O, tutaj coś świeżego. O, tutaj to pięknie pszczoły. Dobra, postaram się tak szybko, jakiś pomarańczowy pyłek noszą. Może nawłoć. Tak by pasowało. Postaram się szybko, żeby się tu z nimi nie bawić, bo one tutaj za przyjemne dzisiaj nie są. Zresztą nie ma się co dziwić, jest dosyć późno. No ale trzeba było tutaj dzisiaj przyjść i o tej godzinie, bo mówię, nie wiadomo jak będzie dalej z tą pogodą. Tutaj ładnie zaczerwione, cała ramka. Pięknie. Tutaj też. Fajnie. Telefon atakują.
No trochę się wkurzyły. Pokitowały. Zaczerwione. Jest trochę pierzgi. Kryty czerw. Sporo jest larw. No to będzie fajna rodzinka. Dużo pszczoły tutaj jest. Mhm. No tutaj, tutaj już się pszczółki leczyły, paski są. Już tutaj nie będę dawał. Przełożę tą kratę odgrodową, bo już teraz ona na nic. Dobra. Jeszcze chwilę paski zostaną do ostatniego, do następnego przeglądu. No tutaj dosyć ciężko. O, sporo czerwiu, zobaczcie. To teraz ładnie słoneczko przyświeciło. Sporo jest czerwiu. Troszkę pierzgi tam widzę. Tutaj też fajnie. Jest trochę miodu u góry, jakiś zapas. Dobra. Inwert zamówiony, ale muszę jeszcze chwilę zaczekać, bo będzie dopiero w piątek, bo są problemy z inwertem. Powiem Wam, że cukrownie się nie wyrabiają. Jak ja zamawiałem prawie dwa tygodnie temu, to normalnie był na zapisy. Jeden z tych tańszych, już nie będę tutaj reklamy robił, ale na pewno wiecie, który. Jest matka. Chodzi sobie, ładna, duża. No dobra. Nie będziemy jej tutaj mordować. O. Trzeba tu szybko robotę robić. Nie wkurzać ich za bardzo. Tutaj też sporo czerwiu. Jest u góry pokarm, dobra. Na razie tutaj na spokojnie. Tutaj też ładny czerw z drugiej strony. Żeby jakichś rabunków nie prowokować też.
No, ciężka ramka, dużo pszczoły. O, jest tutaj sporo pokarmu. Pierzgę widzę. Fajnie. Tutaj trochę miodu, są larwy. Dobrze to wygląda. Mateczników nie widać. Jak znajdę linka do tej strony, do tych badań, to Wam wrzucę pod filmem, bo też jakoś przypadkowo na to natrafiłem. To zobaczycie sobie, jak tam przebiegało nektarowanie tej facelii naszej cudownej przy niesprzyjających warunkach, jak były deszcze, yy, chyba chłodno, to już wydajność wtedy jej spadła. Yy, jeśli dobrze pamiętam, chyba do stu osiemdziesięciu kilo hektara. Dobra, tutaj też pokarm jest, mateczników nie ma. Składam, słuchajcie. Także widzicie, w tamtych czasach, gdzie może tyle chemii nie było jak dzisiaj, oprysków, różnych innych historii, też tak szałowo nie było. No na tych gorszych ziemiach to, to wiadomo, że ona tam od razu gorzej wypadała. No ale bez przesady. Ale mówię, no nie ma co tam się podniecać tą facelią, bo ta roślina dla mnie, według mnie jest przereklamowana. Ja już skończyłem z nią. Powiem wam, obcowanie, że tak powiem, nie będę jej tutaj wysiewał. Wysieję co innego. No dobra, to tutaj mogę poskładać. Tutaj jest fajna rodzinka. Więcej pszczoły jak w tamtym ulu poprzednim, który widzieliście. Co tu mamy? trzy, sześć, siedem, osiem ramek. Tu jeszcze coś się pewnie wycofa. Może przy następnym przeglądzie. Tu dziewiąta. Jeszcze się zawęzi. O, dobra. Zatwór. To właśnie muszę jeszcze podkarmiaczki dokupić. Tutaj na pewno jednej brakuje, żeby się nie bawić z tymi wiaderkami.
Jeszcze jakieś drobne zakupy trzeba będzie przy okazji inwertu urządzić. No ale dobra, tu trochę pszczoły. Patrzcie, podymiłem trochę i, i trochę lepiej. Z tamtego ula mnie mocniej atakowały. No i dobra, słuchajcie, nie będę was tutaj zanudzał. O, pewnie będzie to wszystko wyglądało podobnie. Gdzie brakuje jeszcze, to dołożymy paski, niech się leczą do końca. Żona tam widzę przegląda. Te najbardziej agresywne. Jak ta pszczoła spokojna? No mówi, że zdecydowanie lepiej. No właściwie to jeszcze podejdziemy do niej, zobaczymy, co tam się dzieje. Sam jestem ciekaw. Nagram przynajmniej, jak one się teraz zachowują. No zdecydowanie lepiej. Gdzie to tutaj do tamtej rodziny, co była. Nie dało się nawet daszka otworzyć, tak atakowały. Zresztą chyba widzieliście to na niektórych filmach. No jak tam u Ciebie?
No to na razie młodego czerwiu nie ma. Wszystko jest pod zasklepem, trzeba szukać jajeczek.
Ja miałem tam w, w tym drugim ulu.
Znaczy w tamtym miałam, tylko w tym jeszcze nie znalazłam.
Sporo larw było. Matki były w obydwu. Ładnie zaczerwione w tym drugim ulu. To jest silna rodzina, bo ramki praktycznie prawie wszystkie na czarno. Tamten pierwszy ul, który przeglądałem, to było trochę mniej pszczoły, ale, ale ten drugi no to już fajnie. W obydwu nie było mateczników.
No to dobrze.
No ładnie to wygląda. No i taki pomarańczowy pyłek pewnie nawłoć, tak obstawiam. Też jeszcze jest tutaj różnych tych kwiatów ogrodowych, może coś tam jeszcze innego przyniosły, ale, ale może być. Widziałem zresztą je na nawłoci. Ale jakiegoś szału nie ma, słuchajcie, jest nawłoć. Ciekawe, co to w ogóle jest za odmiana, bo to może wcale ta nie, nie nektarująca, muszę się tam dokładnie jej przyjrzeć. Bo to przecież są trzy odmiany nawłoci. Czy to jest akurat ta? Trzeba by sprawdzić. I z trzech chyba tylko jedna nektaruje, jak dobrze pamiętam. Więc to też z tą nawłocią na tą nawłoć to też nie ma się co podniecać według mnie, bo z tą nawłocią też jest różnie. Podobnie jak z facelią. Jak sucho, to i nawłoć nie nektaruje. Także tak to wygląda. Na nawłoć się też nie nastawiamy, bo to jest strasznie chimeryczny pożytek. Mimo, mimo że jest jej tutaj naprawdę Niedaleko nas dosyć dużo, bo tu przy Wiśle jest wilgoć lepsza tutaj od rzeki. Są to naprawdę na tych nadwiślańskich łąkach spore połacie nawłoci, ale za specjalnie nie widać, że tak powiem, przełożenia w ulach na tą nawłoć. No dobra, słuchajcie, nie jest źle, jak ten ul agresywny to naprawdę nieźle. Całkiem przyzwoicie to wygląda. Powymieniała się już chyba, wykruszyła ta agresywna pszczoła. Słyszę, że chyba sąsiad jedzie, pewnie będzie facelię ścinał, bo już przekwitła. Ciekawe, czy coś zasieje na następny rok, czy tylko zetnie i zaorze. No, nie udało się facelia. I tak to wyszło. Dobra, słuchajcie, żegnamy się. Zostało nam tutaj jeszcze kilka sztuk do, do przejrzenia, bo już robi się wieczór.
W tym ulu nie mam żadnych
Nie będziemy... Czego nie ma?
jajeczek.
Jajeczek nie ma? O, niedobrze.
Młodej larwy.
To niedobrze. Trzeba się przyjrzeć, czy jest matka. Słuchajcie, żegnamy się jeszcze raz. Trzymajcie się. Zakarmiajcie pszczoły. No i powodzenia. Cześć.